Patrząc na obecny, drugi sezon Wiedźmina, gdy myślę o moich filmach związanych z pierwszym sezonem, trochę mi głupio. Zupełnie niepotrzebnie, byłem po prostu zbyt naiwny, wierząc, że twórcy mają jakiś plan, własne pomysły na zaadaptowanie sagi, mającej tak ogromny potencjał. Ale to nie tak, że obecnie wstydzę się tych słów bądź materiałów, nic z tych rzeczy. Do tego wszystkiego dochodzi fakt, że człowiek nie stoi w miejscu. Po obejrzeniu wielu nowych seriali i przeanalizowaniu jeszcze dogłębniej pierwszego, jak i drugiego sezonu tegoż serialu, w tej chwili bardzo szybko idzie wysnuć wniosek, jaki jest on chujowy na prawie każdej możliwej płaszczyźnie, z małymi wyjątkami, o których opowiadałem wam w poprzednim materiale traktującym o elementach tego sezonu, które podobały mi się, które miały potencjał. Dziś jednak dotkniemy sfery, w której nie ma żadnego poszanowania dla oryginału, ani tym bardziej dla rozumu i godności człowieka. Lew, czarownica i stara szafa, Harry Potter, kurde ogniem i mieczem, czy przede wszystkim opus magnum Petera Jacksona są tak świetnymi adaptacjami nie tylko dlatego, że wiernie adaptowały książkowe wydarzenia, ale dlatego, że pomimo zmian całość pozostawała w duchu oryginału. Często scenarzyści bądź showrunnerzy zasłaniają się tym, że serial to inne medium, że robią to dla innego odbiorcy i dlatego konieczne są zmiany. Są one potrzebne, ale tu tkwi pierwsza pułapka. Widząc to po przytoczonych już dziełach czy genialnym Arcane, przede wszystkim trzeba stawiać na fanów, na to, co jest najlepsze, najbardziej wyjątkowe w danym uniwersum, a nie uniwersalne, aby dobrze i bezpiecznie trafiło do każdego. Fani są jak najbardziej niekiedy przesadnie wymagającą grupą, nie ukrywajmy, ale jeśli będziemy starać się zadowolić tą grupę, dostarczyć film, grę czy serial na dobrym poziomie, to mamy znacznie większą szansę, że całość wypali i jakość obroni się sama. No ale można też żyć w błogiej ignorancji, znając tylko kilka średnich serialików, rozpisując farmazony pokroju książek nie znam i mi się podobało. Wiedźmin to gotowy, różnorodny świat, czerpiący z wielu mitów, legend i kultur. Ale Lauren, kłamiąc społeczności w żywe oczy, tworzy coś zupełnie nowego, wbrew zapewnieniom wierności książkom. A co najgorsze, strasznie to partaczy. Jak wspomniałem, wiadomo, niektóre rzeczy trzeba zmienić, bo to nie książki, a serial, a format ten rządzi się własnym prawem. Można dodawać własne historie i pasujących tam bohaterów, ale to nie tłumaczy drastycznych zmian u podstaw tego świata.
Monolity, przeinaczona starsza krew, zmienione motywacje i charaktery najważniejszych postaci. To jest istna abominacja, zaprzeczenie i wypaczenie materiału źródłowego. To, co jest bardzo istotne w tym, co chcę tu przekazać, to to, że są tu małe elementy wierne oryginałowi, ale twórcy solidnie postarali się, aby przykryć to swoimi mizernymi pomysłami. Ciężko mi jest tu mówić o pozytywach, bo ten twór, specjalnie nie określam tego dziełem, jest zepsuty u podstaw i jeszcze raz zaznaczam, nie chodzi tu tylko i wyłącznie o sam fakt adaptacji prozy Asa, ale ten sezon leży jako zupełnie autonomiczna historia. I nie wiem, co musiałoby się stać, aby było lepiej, bo odpowiadają za to po prostu ludzie, którzy mają w dupie logikę czy intrygi oraz ten świat. I ile razy czytałbym, że showrunnerka po raz enty czyta całą sagę i wypisuje swoje dyrdymały na Twitterze, zbiera mi się na łzy przez śmiech. Czytaj sobie, ale ze zrozumieniem do chuja, bo to wygląda tak, że osoby odpowiedzialne za scenariusz przeczytały sagę, zaśmiały się i wyjebały ją przez okno, stwierdziwszy, że same zrobią to lepiej, zmieniając tak wiele rzeczy, że fanowskie opowiadania pisane na kolanach mają więcej sensu i nie tyle wierności, bo to nie jest aż tak istotne, co po prostu szacunku do materiału źródłowego. Dlatego w przypadku drugiego sezonu nie można już mówić o adaptacji. Jakieś pomysły na własne zaadaptowanie tej historii mieli, ale mamy tu do czynienia z tak uderzającym brakiem logiki, z tak chaotyczną historią pisaną w nieciekawy sposób, że pod kątem scenariusza i pomysłów, cytując klasyka, jest to wstyd, żenada, kompromitacja, hańba i frajerstwo. Myślę jednak, że warto powoli kończyć ten wstęp i możemy przejść do zgłębiania poszczególnych problemów tego sezonu. Starsza krew jest niezmiernie ważnym elementem dziejów ludzi, elfów czy jednorożców, zarówno na kontynencie, jak i całym wiedźmińskim świecie. To jest dosłownie jeden z najważniejszych filarów Wiedźmina, jako prozy, ale i tego świata. Na osobliwy sposób można to trochę porównać do mocy, tej mocy z Gwiezdnych Wojen, sprowadzonej w pewnym momencie do midi-chlorianów. Nie usłyszałem jeszcze pozytywnej opinii o tym zabiegu twórców. Zresztą w kolejnych filmach, o ile mi wiadomo, już się z tego wycofano. Strach pomyśleć, co oni szykują w tym generycznym do bólu spin-offie Rodowód Krwi. Starsza krew jako element mutacji Wiedźminów to wręcz literacka zbrodnia. Owszem, elfy prowadziły genetyczne badania na tej krwi w innym świecie, ale osobom, które nie do końca czują powagę sytuacji, polecam 25-minutowy materiał na moim kanale poświęcony tylko temu zagadnieniu. Uświadomi on wam, jak ważnym elementem tego świata jest Hen i Her.
Z postacią Cirilli mam w tej adaptacji problemy na wielu płaszczyznach. Jaskółka w sadze była bardzo bystra, pojętna, uparta i krąbrna. Była złożoną postacią, ale w drugim sezonie jest po prostu irytująca. Jej relacja z Geraltem, coś co jest największym motorem napędowym tej sagi, kompletnie tu nie istnieje. No bo i z jakiej racji, skoro w poprzednim sezonie pozbawiono nas wszelkich emocjonalnych momentów z życia tej dwójki, a twórcy jadą tylko na wypaczonym motywie przeznaczenia. Dostajemy tu Ciri z tak ekspresowym kształtowaniem się osobowości, że w natłoku tego wszystkiego zapomniano dobrze tego umotywować. Nie ukrywam, że również lekko z racji na jej wiek ciężko mi jakkolwiek uwierzyć w budowanie tej relacji córki oraz ojca. Jej relacja z innymi Wiedźminami również kompletnie tu nie wybrzmiewa. Trochę poza Vesemirem, który wydaje się tam do momentu chęci tworzenia nowych Wiedźminów najjaśniejszym punktem. Ciri bez wątpienia chce się zemścić. Chce być jak Geralt, jak inni Wiedźmini. Twórcy nam to pokazują. Ale jako widz kompletnie tego nie czuję. To wybrzmiewa jak puste słowa rzucane na wiatr. Zrozumiałbym wątek mutowania Ciri jako chwilową słabość, brak innych widocznych opcji, ale ona, jak i Vesemir, dosłownie chcieli to zrobić, a raczej scenarzyści. Co by im się udało? Gdyby nie to, że logika tego serialu jest na tak niskim i naiwnym poziomie, że Geralt pojawia się nagle tam, gdzie trzeba. Ciri jest w centrum tej opowieści i twórcy to podkreślają. Owszem, ale pokazują jednoznacznie, jak bardzo jej nie rozumieją. Sam Geralt w rozmowie z Calanthe przyznaje: wierzycie, że dziecko przeznaczenia przejdzie próbę bez ryzyka? Wierzymy, że takie dziecko nie będzie wymagało prób. Ciri ostatecznie ma się stać wiedźminem idealnym. Jak w swym rewelacyjnym tekście o starszej krwi napisał Dawid Giełdon, medalion z głową wilka jest tylko symbolem wiedźmiństwa, zwykłego fachu, polegającym na zabijaniu potworów. Ciri to symbol nowego wiedźmiństwa, czy raczej uosobienie tego, co zawsze kryło się pod tą nazwą – pomagania jako celem w życiu. Kwestia tego, że jako odbiorca nie czułem w ogóle przemiany Ciri na przestrzeni tego sezonu, to jedno, ale pozostaje jeszcze kwestia jej fizycznego wiedźmińskiego treningu. Czułem lekkie zażenowanie, gdy Ciri ćwiczyła na wahadłach. Patetyczna muzyka i przeszkody, które po chwili przyjrzenia im się każdy by pokonał. No może poza wiatrakami. Gdyby jeszcze Ciri miała za zadanie przebiec to bez zatrzymywania się, owszem, wtedy byłoby to ogromne wyzwanie, ale tam mieliśmy szeroką kładkę i wahadła, przed którymi można się zatrzymać, wyczekać i przejść każde kolejne. A oni kreowali to coś na ekstremalnie trudnego. Gwarantuję wam, że znaczna większość z was przeszłaby ten pierwszy etap za pierwszym razem.
O ile w przypadku relacji Geralta i Ciri można doszukiwać się fajnych momentów, bo one faktycznie tam jeszcze są, to już kompletnie nie kupuję sztucznej relacji Yen z Geraltem. Yen nigdy nie była typem osoby, którą można od tak szybko polubić. Ale twórcy w tym sezonie postarali się, aby na pewno do tego nie doszło. Wynika to z potężnych zmian zarówno w historii tej bohaterki w odniesieniu do sagi, ale co najgorsze ze zmian charakterologicznych. Samo życzenie Geralta i maślane oczy Cavilla nie załatwią sprawy. A szkoda, bo w pierwszym sezonie miało to bez wątpienia znacznie większy potencjał. Z Jenny, której zależało na Ciri jak kochającej matce na córce, zrobiono ideologiczny sztandar i osobę, która nie miała problemu z tym, aby oddać ją jakiemuś wymyślonemu potworowi z domku w głębi lasu. Wszędzie czają się tu faceci. To całkiem fajne spostrzeżenie względem prawdziwej Aretuzy, która jest żeńską szkołą magii, aczkolwiek gdy słyszymy to z ust wyzwolonej feministycznej Yen, która to nad zwłokami dziecka żali się, jak to kobiety mają przesrane na tym świecie, nie można oprzeć się wrażeniu, że jest to jedynie próba wplecenia własnych przekonań tam, gdzie nie powinno ich być. Oni ten fakt bycia odważną i niezależną kobietą powinni przekazać poprzez jej działania, poprzez to, jaka Yennefer była. Nie ma lepszej feministycznej laurki i to w bardzo pozytywnym znaczeniu tego słowa, ale nawet tego Netflix nie potrafił wykorzystać. W serialu co chwilę również mamy spuszczanie się nad pochodzeniem Yen, gdzie finalnie nie ma to znaczenia, no bo co z niej za elfka? Sam pomysł zabicia Cahira przez Yen przyprawił mnie już o śmiech. Drobna Jenna wymachująca toporem od tak ucieka sobie z nilfgaardzkim generałem z miejsca, gdzie jest od cholery najważniejszych osób na kontynencie, gdzie powinny być całe garnizony dookoła przesiadujących tam królów. No ale to już jeden z wielu logicznych błędów, do których jeszcze przejdziemy. Fakt utraty jej mocy zamiast jej oślepienia w bitwie może i miałby sens, szczególnie w kontekście magii ognia. Chodzi o tym, szerzy się w serialu fałszywe informacje. Ale oni grali tym faktem przez prawie cały sezon, a finalnie wpływało to na inne wątki, drastycznie je nawet nie tyle zmieniając, ale pisząc na nowo. Równie dobrze mogliby nakręcić jakiś inny generyczny serial fantasy, bo tu jedynie imiona postaci już się zgadzają. Poprzez ogień to Ciri straciła zdolności magiczne na pustyni Korat. Najcudowniejszy fragment krwi elfów, czyli ukazanie prawdziwego oblicza Yen, spełnienie jej marzenia w postaci posiadania dziecka, to co tak mocno zaznaczał nam pierwszy sezon, więc wydawało się logiczne, że będą do tego dążyć, trenowanie z Ciri przez tygodnie, wiele rewelacyjnych dialogów i chwil, sprowadzonych do intrygi z wymyśloną wiedźmą i Yen, która chce poświęcić Ciri, w celu odzyskania mocy. To było dosłownie jak cios w serce. Już pomijam przygodę z Żagnicą, fragmenty Shani, ale spierdolenie rodzinnego wątku Ciri, Geralta i Yen w pierwszym sezonie tylko po to, aby dobić to na amen w drugim. Ja wiem, że osobom, które nie czytały, może aż tak to nie przeszkadzać, ale to jest dosłownie najistotniejszy element całego Wiedźmina. To jest naprawdę nie do wiary, że scenarzyści stwierdzili, że lepszym rozwiązaniem jest wyrzucenie całego tego wątku budowania więzi pomiędzy Yen a Ciri. Odmiana Yen w ostatnim momencie, na przestrzeni kilku sekund, wyglądała, jakby scenarzyści połapali się, że ona to jednak ta dobra. Fakt, że nigdy nie pojawiła się w warowni, to już powiedzmy nic nieznaczący szczegół przy tym wszystkim. Ale zrobić z Jenny 14 ze wzgórza? Noż kurwa, to już jest kompletny brak poszanowania do jakichkolwiek informacji z książek. To tak jakby Rudego Lamberta okrzyknięto Białym Wilkiem. 14 ze wzgórza zawsze była i będzie Triss Merigold. Jak zaznaczyłem to dosadnie w poprzednim materiale, mówiącym o rzeczach, które podobały mi się w drugim sezonie, oceniam go zarówno w odniesieniu do prozy Sapkowskiego, w końcu mówimy tu o adaptacji, a one mają to do siebie, że zazwyczaj mają często już ugruntowany materiał źródłowy, oraz pod kątem autonomicznym, w oderwaniu od książek, tego jak dopisana i zmieniona zawartość wpisuje się w tą alternatywną wersję wydarzeń, w tą inną wizję Wiedźmina. Poruszając kwestię intryg i logiki, pozwolę sobie zacząć od cytatu słów Brutusa Bagińskiego, wypowiedzianych w wywiadzie u Karola Paciorka. Jak się patrzy na to, kto ogląda seriale, to im młodsi widzowie, tym logika intrygi jest mniej istotna. Liczą się czyste emocje, goły miks emocjonalny, bo to są już ludzie wychowani na TikToku, na YouTubie, którzy sobie skaczą z jednego filmiku na drugi. Przesuwa nam się troszeczkę takie ostrze widowni masowej w stronę kina trochę mniej liniowego, trochę mniej spójnego. Z jednej strony, gdy się o tym pomyśli, to chłop ma rację. Tylko że on nie robi czegoś z tym, aby przeciwdziałać tej idiokracji. Nie chce stworzyć spójnej, logicznej opowieści udowadniającej młodszemu pokoleniu: patrzcie, ta rozbudowana historia też może być bardzo wciągająca, a zarazem emocjonalna. On w to po prostu idzie, aby hajs się zgadzał, aby cyferki wyświetleń się zgadzały. Oni sami sobie wychowują to pokolenie, zalewając Netflixa w większości nic nie wartą papką. W tym długim wywiadzie padają również inne ciekawe stwierdzenia, jak fakt, że starali się unikać zmian i że chcieli jak najlepiej oddać ducha powieści Sapkowskiego. Słuchając tego wywiadu czasem miałem już transcendentne wrażenie zakrzywiania rzeczywistości. Czy faktycznie to, co słyszę, to naprawdę, czy już symptomy szaleństwa?
Kompletne zmasakrowanie krwi elfów, podstaw sagi i wydarzeń, intryg i karygodne błędy logiczne są absurdalne, tym bardziej gdy weźmiemy pod uwagę fakt, że nowo napisane sceny zastąpiono znacznie lepszymi. Te odcinki wyglądały, jakby pisali je bez zastanowienia, nie myśląc o konsekwencjach, tylko nadpisując kolejne głupoty przy każdym kolejnym epizodzie, tak aby to się do reszty nie wysypało. I już teraz śmiało możemy założyć, że pozbawiono nas wielu epickich i ciekawych momentów z przyszłości. Geralt nie lubiący portali skacze sobie nimi po kontynencie, aby tylko wykorzystywać to jako furtkę do nagłego ratunku lub przyspieszenia akcji. Walka Riensa z Triss była przez moment fajna, tylko że z jakiej racji do niej w ogóle doszło? Jakim cudem Rience trafił do warowni? Wyczuł starszą krew? Coś, co potrafi tylko dziki gon? Przejechał się do Xartiziusa z jej materiałem genetycznym? Gdyby jeszcze wyciągnął te informacje od Yen czy Jaskra. Tylko wiecie co? Oni też nie wiedzą, gdzie to jest, bo nigdy tam nie byli. On po prostu musiał się tam pojawić, bo inaczej nie pasowałoby to do ich chujowego scenariusza. Rience co chwilę odnajdujący Ciri lub jej trop, tak jakby miał cynki od samej showrunnerki. Niby Wiedźminów w warowni wielu, ale jak przyszło do walki z Eskelem, to pozostało dwóch i trzeci do ochrony prostytutek. Lambert zarzucający Geraltowi, że sprowadzenie Ciri kosztowało Eskela życie. Z jakiej niby racji? Oni na tym etapie nie mieli jeszcze pojęcia, że moc Ciri sprowadziła tu te potwory. A skoro jesteśmy przy tym, gdzie tu logika scen, w których Geralt co rusz naraża swoją podopieczną, wykorzystując ją jako przynętę czy wabik. Co prawda nie czujemy obawy w takich scenach u Ciri, bo ten serial nie niesie za sobą żadnego ładunku emocjonalnego. Historia napisana jest w tak nudny i nieciekawy sposób, że ja podczas seansu nie czułem już na tym etapie zupełnie nic. A jestem fanem tego uniwersum. Foltest mówiący w kontekście czarodziejów, że zaufani doradcy są coraz mniej zaufani. Szczerze mnie rozbawił, bo niedługo wcześniej 13 czarodziejów w ogóle nie zginęło w obronie północy na wzgórzu Sodden. Czarodzieje mają potężną moc, mogą żyć jak chcą w dostatku, a poszli się bić. I te zarzuty oczywiście miałyby sens, gdyby zachować logikę i chronologię prawdziwego Wiedźmina. Ucieczka Yen i Cahira to już w ogóle kolejny poziom absurdu. Mamy zjazd najważniejszych osobistości północy, magów, królów i królowych oraz szlachty w jakichś ruinach, a Yen o tak bez przeszkód ucieka sobie z Cahirem, nilfgaardzkim generałem, kradnąc jakieś konie, które tylko tam na nich czekały. Przecież to miejsce powinno być po horyzont usiane namiotami królewskiej gwardii i strażników ze wszystkich zaproszonych królestw. Jaskier nie tyle zajmujący się przemytem elfów, co jak nam powiedziano wręcz znany jest z tego, oczywiście pod alterego, który nie ma żadnych kontaktów i wtyk na statkach, licząc chyba tylko na fakt, że jakoś to będzie. Większa ilość Wiedźminów tylko po to, aby nam ich było szkoda w finale? Niby dlaczego? Przez cały poprzedni czas byli tylko i wyłącznie tłem. Pierwszy lepszy elf na treningu w Cintrze, Tak, wiem, że to był ten dawny znajomy Ciri, walczący na równi z Cahirem, który pokonał Vilgefortza. Odmiana jen w ciągu kilku sekund przy próbie oddania Ciri babie Jadze, gdzie po kilku kolejnych sekundach z cudownym ratunkiem na pustym polu przybywa Geralt z Jaskrem i krasnoludami, przepraszam, karłami, w momencie, gdy Ciri rozwala mury Cintry. Wyczucie rodem jak przeteleportowanie się do Kaer Morhen na sekundy przed zaaplikowaniem przez Vesemira mutagenów Ciri. Ja pierdolę. Naprawdę boli fakt, że gdyby za ten serial wzięły się osoby, które umieją pisać, umieją adaptować, umieją tworzyć własne, powiązane logicznie historie, to bez wątpienia Wiedźmin trafiłby pośród szeregi genialnych adaptacji Tolkiena czy Martina. Matka Bezśmiertna to ogromna część i w zasadzie prowodyr wraz z Yen, ale i również Fringillą i Franceską największych dyrdymałów tego sezonu. Zgadnijcie, jak ważną rolę miała w książkach, no bo w końcu to jest adaptacja. W ogóle jej tam nie było. Morduje Wiedźminów w warowni w skórze Ciri, danych tam tylko po to, aby pokazać, jak wielkim zagrożeniem jest. Ten finał, zresztą ósmy odcinek, to już było poczucie bezsilności i obejmującej słabości. Netflix jasno chciał nam dać do zrozumienia, że mają w dupie dobre opowiadanie historii. Byle tylko coś się działo. Historia jest tak mało angażująca, jest na tak żenująco niskim poziomie, że to aż zakrawa o kryminał. Bo co w tym wszystkim jest bardzo ważne, można pozmieniać ogrom wydarzeń, wprowadzić nowe, ale musimy mieć filary, na których oprzemy to wszystko, które będą mogły rezonować ze mną jako widzem, czyli z bohaterami. A chodzi o bohaterów. Od lat twierdzę, że prawdziwą siłą Wiedźmina są bohaterowie. I myślicie, że dlaczego to Geralt i Jaskier są wśród ulubieńców? Albo Triss, czy trochę Vesemir, albo szczególnie Nivellen po tym sezonie? Bo oni nas jako jedyni obchodzą. Są najbardziej ludzcy. I najlepszy moment w tym wszystkim. Wyjaśnianie widzom przez showrunnerkę na Facebooku, YouTubie czy Twitterze, czym jest Voleth Meir. Jak ona się tam w ogóle znalazła. Napisz kurwa po prostu dobrą historię, albo nie wiem, przeczytaj coś, na przykład Wiedźmina, kłamliwa babo, to nie będziesz musiała co chwilę wyjaśniać, co tu się odpierdala. Brutus Bagiński pierdoli w wywiadzie, że chce zachować połączenie horroru, dramatu i humoru. Wszystko fajnie, tylko szkoda, że wyszła z tego komedia zahaczająca o parodię. Choć to może być obraźliwe stwierdzenie, zważywszy na wiele świetnych filmów w tym gatunku. Były momenty, gdzie się dosłownie doniośle śmiałem, bo takich debilizmów najzwyczajniej w świecie się nie spodziewałem, a ja się naprawdę rzadko śmieję i zazwyczaj przetrawiam wszelkie emocje wewnątrz siebie, w pełni oczywiście je odczuwając. Mówiąc inaczej, nie jestem zbyt ekspresywny.
Niektórzy twierdzą, że to dobrze, iż ten serial nie jest 1 do 1, bo coś ich może przynajmniej zaskoczyć. Ja nawet twierdzę, że byłoby to niemożliwe do osiągnięcia, nieważne kto by się za to zabrał, ale argument w mojej ocenie wart tyle, co sławne już jak ci się nie podobało, to nie oglądaj i nie komentuj. Niby okej, każdy ma swoje zdanie, ale dlaczego mam przeczucie, że często za tymi słowami kryje się tak naprawdę możecie mi wcisnąć każde gówno, byle obrazki się ruszały. Bagiński na pewno temu przyklaśnie, w końcu lepiej dla zasięgów odchodzić od logiki. Najlepsze momenty tego sezonu to te, które o ironio są najwierniejsze oryginałowi, a przez większość czasu patrzymy na absurdalne problemy bohaterów wymyślone przez samych twórców, nie mające żadnego pokrycia w materiale źródłowym, a co najgorsze logiki same w sobie. Twórcy dość silny nacisk położyli na perypetie elfów. Pozmieniali wszystko, co się dało po drodze, ale nie to jest oczywiście problemem z mojej strony, a jest nim dodawanie tajemniczych mocy i intryg tam, gdzie tak naprawdę ich nie ma. Kwestia elfów po stronie Nilfgaardu to czysta polityka i strategia. Nie wszystko musi być powiązane z klątwami i przeznaczeniem. Aby dany twór był wiarygodny w odbiorze, musi mieć jakieś przyziemne zaczepy, aby nie odleciał do końca. Elfy, utraciwszy kontynent, wykrwawiały się w walkach i pogromach, a po latach po ich świetności pozostał jedynie cień ruin ich przepięknych pałaców. Żyły na marginesie, po prostu próbując przeżyć, aż nadarzyła się okazja, aby zawrzeć pakt i odbudować swój własny kraj, choćby za cenę bycia zwierzchnikiem Nilfgaardu. O tyle dobrze, że finał tego sezonu faktycznie wskazuje na to, że będą używani jako taka marionetka, ale fanem tego, w jaki sposób to osiągnięto, na pewno nie jestem. W filmie o pozytywach wspomniałem o walkach. I o tych samych walkach wspomnieć muszę i tutaj, bo pomimo, że wyglądały momentami bardzo dobrze, to to były dosłownie sekundy. Walka z Leszym skończyła się szybciej niżeli zaczęła. Walka Riensa i Triss miała ogromny wizualny potencjał, ale twórcom starczyło go na kilka sekund. Ostatni potwór przywołany przez opętaną Ciri wyglądał zajebiście, ale nieporównywalnie więcej czasu poświęcono na same oczy Ciri, niżeli na walkę z potworem. W uniwersum z ognia czerpali tacy magowie jak Jan Becker, uznawany za pierwszego ludzkiego czarodzieja, czy Clara Larissa de Winter, założycielka Aretuzy. Z takiej magii korzystała również Triss, czy zapewne nie jeden dobrze wprawiony mag. Problem tkwił w tym, aby mieć umiar w czerpaniu mocy, bo jako źródło ogień jest bardzo potężny i chaotyczny. Łatwo jest się w nim zatracić, Ale na pewno nie jest zakazany. Świat Wiedźmina opiera się bardzo mocno na mitologii arturiańskiej, kulturach zachodnio, jak i szczególnie wschodnioeuropejskich oraz celtyckich i nordyckich. To również dzięki naszym słowiańskim klimatom Wiedźmin III okazał się tak unikatowym i oryginalnym tworem fantasy. I choć saga nie jest słowiańska, to uważam, że twórcy tego serialu mogliby się pokusić o nadanie takiego tonu, bo chyba wszystko byłoby lepsze niż ta generyczna, zamerykanizowana papka, którą dostaliśmy. Takich rzeczy, które osobiście mi się nie podobają, a miałyby rację bytu w tym serialu, gdyby był faktycznie dobrze napisany, jest znacznie więcej. I mógłbym tu tak wymieniać od monolitów, przez stwierdzenie, że pierwsze potwory po koniunkcji sfer były bronią magów i tak dalej. Nie byłem fanem pierwszego sezonu, ale kto oglądał moje materiały, ten wie, że jest tam trochę naprawdę fajnych wiedźmińskich momentów. I ja naprawdę go broniłem. Było tam widać swobodę twórczą, ale i zarazem inspirację prozą Sapkowskiego. W drugim sezonie, jak wspomniałem w pierwszym materiale, tylko pierwszy odcinek ma coś wspólnego z adaptacją, a to nawet nie było z pięcioksiągu, a ze zbioru opowiadań. Bagiński w wywiadzie stwierdził, że chcą pokazać coraz większy rozmach. No i pokazali. Intrygi, które nas nie interesują i długie rozmowy bohaterów, którzy nas nie obchodzą. Na koniec warto zadać pytanie, jak w ogóle doszło do adaptacji Wiedźmina. Dlatego, że fani pokochawszy książki po wydaniu kolejnych gier zatracili się w tym świecie, tworząc masę własnych historii, niesamowitych artów, pisali piosenki, tworzyli wiedźmińskie eventy w postaci szkoły i cholera wie co jeszcze. Adaptacja Netflixa powstała tylko dlatego, że mnóstwo ludzi pokochało i uwierzyło w ten świat wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego. A Netflix, bazowo mając tylko fanów tego uniwersum, postanowił pozmieniać wszystko, jak tylko się dało. Żadna adaptacja nigdy nie będzie jeden do jednego. Choć takiej opowieści z Narni <laughs> niewiele brakuje. Ale tutaj mamy do czynienia z perfidnym kłamstwem ze strony showrunnerki, bo nie dostaliśmy ekranizacji książek jako grupa docelowa, tylko coś kompletnie sprzecznego z tym światem. A będzie już tylko gorzej, bo po finale drugiego sezonu nic już nie wiadomo. Tam mamy tak agresywne streszczenie niektórych wydarzeń, że te zmiany będą tylko i wyłącznie postępować. Dlatego nawet jako osoba, która miała już prawie zerowe oczekiwania względem tego serialu, i tak się zawiodłem. Nie tylko spartaczoną adaptacją, ale samą jakością tego tworu, bo ten sezon jest tak po prostu zwyczajnie słaby. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.